Mama Michała Wiśniewskiego trafiła do wokalista prosi fanów o pomoc. Michał Wiśniewski na co dzień aktywnie działa w mediach społecznościowych. Lider Ich Troje za pośrednictwem Instagrama na bieżąco informuje fanów o nowinkach ze swojego życia zawodowego. Chętnie pokazuje także w sieci ujęcia w towarzystwie najbliższych. W środę Wiśniewski opublikował na swoim profilu krótkie nagranie, w którym podzielił się z obserwatorami przykrą wiadomością. Wokalista poinformował, że jego mama Grażyna Wiśniewska przebywa obecnie w szpitalu. W udostępnionym na Instagramie wideo Michał Wiśniewski przyznał, że wcześniej nie planował publicznie opowiadać o hospitalizacji mamy. Nie ujawnił także szczegółów stanu jej zdrowia. Wokalista zdradził jednak, że jego mama potrzebuje krwi. Dlatego też postanowił zwrócić się do fanów z prośbą o pomoc. W najnowszym nagraniu Wiśniewski zaapelował do obserwatorów o oddawanie krwi grupy 0RH ze wskazaniem na Grażynę Wiśniewską. Nie ukrywając, że będzie wyjątkowo wdzięczny za każde wsparcie. Zapowiedział także, iż sam nie zamierza siedzieć bezczynnie i również planuje oddać krew. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zwracam się do Państwa z prośbą o pomoc. Myślałem, że nie będę musiał wszystkim opowiadać tej historii. Dlatego nikogo nie informowałem, ale teraz potrzebuję. Potrzebuję krwi grupy 0RH. Dla mojej mamy, która leży w Warszawie. Ona potrzebuje waszej pomocy, nas wszystkich. Ja zresztą zrobię to samo. Oddam, bo mam taką samą grupę krwi jak ona. Możecie oddawać jakąkolwiek krew. Nic się nie zmarnuje. Centrum Krwiodawstwa MSWiA w Warszawie ze wskazaniem na Grażynę Wiśniewską. Będę zobowiązany i nie zapomnę, poinformował za pośrednictwem Instagrama Wiśniewski. Wielu internautów postanowiło okazać Wiśniewskiemu wsparcie w komentarzach pod jego wpisem. Dużo zdrowia dla całej rodziny i dla mamy, ojej dużo zdrówka dla pani Grażynki, powodzenia Michał. Trzymajcie się, Michał, będzie dobrze. Dużo zdrowia dla mamy, a dla ciebie dużo siły, pisali użytkownicy. Zobaczcie nagranie Michała Wiśniewskiego.